Witam. Książka, którą chciałbym dzisiaj zrecenzować, ukazała się całkiem niedawno na naszym rynku. Podejrzewam, że jakiś tydzień, dwa temu, może niewiele dawniej. I nie ukrywam, czekałem na nią dosyć długo. Są to Siemiatycze 1863 autorstwa Ernesta Szuma, wydane w ramach serii Historyczne Bitwy wydawnictwa Bellona. I powodem, który sprawił, że czekałem na tę książkę, było to, o czym już wspominałem kilka razy na kanale, mianowicie kwestia militarnych dziejów powstania styczniowego, które pozostają generalnie wciąż taką białą plamą polskiej historiografii. Owszem, trochę książek na temat powstania generalnie się ukazało, łącznie z pomnikową pracą Kieniewicza, ale książek stricte poświęconych kwestiom wojskowym aż tak wiele znowu nie ma, jakby się mogło wydawać, biorąc pod uwagę teoretyczną popularność tematu, a pamiętajmy, że mówimy o najdłużej trwającym powstaniu w dziejach Polski. Mimo to tak naprawdę przez wiele lat skupiano się głównie na kwestiach politycznych, społecznych, a te militarne były zwykle na końcu zainteresowań naszych historyków. Historyczne bitwy Bellony stopniowo to naprawiają. Dostaliśmy wcześniej Ignacewo, skądinąd także całkiem udaną książkę. Wyszła kampania Langiewicza, której uparcie nie jestem w stanie kupić. Za każdym razem, kiedy jestem na jakichś targach książki, idę na stoisko Bellony i zawsze słyszę, że albo nie ma, albo że już nie ma. No i teraz wyszły Siemiatycze 1863. Od razu powiem, że nie obraziłbym się, a nawet bym się ucieszył, gdyby następny był Węgrów. Zwłaszcza, że łączyłby się on tematycznie z tą książką. Obie bowiem dzieją się, obie bitwy miały miejsce w podobnym okresie czasowym, nawet w pewnym nieznacznym tylko oddaleniu od siebie, a żeby było jeszcze ciekawiej, dowódcy, którzy brali udział w bitwie pod Siemiatyczami, mieli w planach, aby jednostki spod Węgrowa wzięły udział także w tym starciu, co zapewne zmieniłoby całkowicie jego przebieg. Ale wróćmy do tej książki. Jest to, powiedziałbym, taki chabek wzorcowy. Co przez to rozumiem? Że mamy w tytule konkretną bitwę i tą bitwą się książka zajmuje. Nie mamy tego, co na przykład zdarza się tej serii, a już chyba moim zdaniem najlepszym przykładem pozostaje nieszczęsne Bosworth, gdzie tak naprawdę tytułowa bitwa jest pretekstem do omawiania wszystkiego, co się działo wcześniej, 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 a czasem i później, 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 później. No, powiedziałem o Bosworth, ponieważ tam teoretycznie mamy omówioną bitwę kończącą Wojnę Dwóch Róż, a książka omawia nam w miarę dokładnie całą wojnę stuletnią, a potem całą wojnę dwóch róż, więc jak sami widzicie, dość, dość daleko ucieka od tego założenia, natomiast tu mamy dokładnie co trzeba. Autor omawia <clears throat> przygotowania do powstania styczniowego na Podlasiu.
To omawia też, ale skrótowo, powiedziałbym, nie pisze nam monografii całego Podlasia, ale pisze generalnie o krótkiej historii regionu, skupiając się natomiast bardzo szybko na samym mieście. Trochę więcej historii samego miasta mamy i moim zdaniem jest to akurat uzasadnione, biorąc pod uwagę, że bitwa dość mocno zaingerowała zarówno w historię Siemiatycz, jak i w ich kształt, strukturę i tak dalej, więc omówienie tego, jak to miasto się rozwijało, jest tutaj uzasadnione. Następnie mamy przygotowania do powstania na terenie Podlasia, przy czym głównie autor znowu skupia się na regionie Siemiatycz i działaniach partii powstańczych, które później miały wziąć udział w bitwie pod Siemiatyczami. Trochę mniej miejsca może autor poświęca Rosjanom. Zwykle bowiem w tej serii autorzy starają się omawiać dość dokładnie uzbrojenie, strukturę obu stron. Tutaj autor po Rosjanach przejechał się, można powiedzieć, tak trochę po łebkach, więcej miejsca poświęcając Polakom. <clears throat> Tu jest różnica, jeżeli właśnie porównamy z Ignacewem, gdzie mamy to powiedzmy bardziej wyrównane. I to byłby chyba jeden z licznych zarzutów drobnych zresztą, jakie mogę tej książce postawić. Po czym po omówieniu działań partii powstańczych autor przechodzi już bezpośrednio do omawiania obu dni bitwy. Najpierw pierwszego, który był dla Polaków teoretycznie zwycięstwem. W praktyce autor stawia wniosek, że tak naprawdę można tutaj mówić bardziej o bitwie nierozstrzygniętej, która została uznana bardziej za zwycięstwo przez Polaków. No i o drugim dniu bitwy, czyli tej właściwie można powiedzieć zasadniczym starciu wszystkich sił powstańczych i rosyjskich, która zakończyła się klęską Polaków. A następnie sporo miejsca autor poświęca analizie bitwy, wnioskom i omówieniu, ale dość szybkiemu także, dalszych losów poszczególnych dowódców powstańczych, którzy wzięli udział w tym starciu. Jak powiedziałem, zatem jest to, można powiedzieć, książka wzorcowa. Dostajemy dokładnie to, co nam autor obiecuje w tytule, nic więcej i nic mniej. Napisana jest dobrze. Jak wspominałem, zdarzają się habeki, które są cokolwiek ciężkie w lekturze. Tutaj mamy, powiedzmy, książkę, która jest napisana dobrze, którą dobrze się czyta. Na plus autorowi trzeba oddać, że umiejętnie korzysta ze źródeł, wykorzystuje całkiem sporo materiałów źródłowych z obu stron, a jednocześnie, co mnie cieszy, podchodzi do tych źródeł bardzo mocno krytycznie. Ma świadomość, że obie strony w swoich źródłach potrafiły zdrowo konfabulować, co wynikało z różnych przyczyn. W przypadku Rosjan raczej z chęci ukrywania własnych strat i niepowodzeń przed zwierzchnością, w przypadku Polaków albo z przyczyn propagandowych, albo też z chęci pokazania siebie jak w najlepszym świetle, a kogoś, kogo się nie lubiło w jak najgorszym, co zwłaszcza dotyczy tutaj pamiętników powstańczych. Przy czym trzeba oddać, że autor nie korzysta wyłącznie ze źródeł, powiedzmy, bezpośrednich, takich jak powiedzmy relacje z bitwy, które pozostawili nam jej uczestnicy, ale także z relacji ludzi, którzy mieszkali w tych stronach, dotyczących całości powstania styczniowego i ich reakcji. Trochę miejsca i moim zdaniem dobrze, autor poświęcił także kwestiom społecznym, które dotyczą Podlasia, dotyczą mieszkańców Siemiatycz, a trzeba pamiętać, że było to miasto wielonarodowe i wielokulturowe, zamieszkałe przez Polaków, Białorusinów i Żydów, co także nie pozostawało bez znaczenia na przebieg działań tam prowadzonych. I co myślę jest dosyć ciekawe, trochę miejsca autor także poświęcił kwestiom ocen społecznych tego, do czego doszło. Tutaj mamy trochę ciekawostek dotyczących krytycznego stosunku do powstania, zarówno ze strony Polaków, polskiej szlachty, polskich chłopów, w najmniejszym stopniu chyba polskich mieszczan, a także obcokrajowców. I niektóre z tych uwag i wniosków są moim zdaniem naprawdę ciekawe i rzadko spotykane w literaturze i już choćby z tego powodu także warto tę książkę przeczytać, ponieważ wnosi ona coś ciekawego i coś rzadziej spotykanego w literaturze przedmiotu. Tak więc, jeżeli kogoś generalnie interesuje powstanie styczniowe i chciałby przeczytać coś więcej na temat jednej z tych większych bitew tego powstania, to zdecydowanie mogę tę książkę polecić. Co jest jej słabszą stroną? Tradycyjnie jak to u Bellony. Pokażę. Warstwa ikonograficzna. Mamy jedną zbitkę zdjęć, która złożona tak naprawdę jest z, nie tak naprawdę nic szczególnie ciekawego, czyli trochę zdjęć współczesnych Siemiatycz, kilka zdjęć pomników i upamiętnień bitwy oraz zdjęć dowódców. Brakuje choćby ilustracji poglądowych przedstawiających uzbrojenie, umundurowanie itd. To bym jeszcze jednak wytrzymał. Gorzej jest, jak zwykle niestety, i to też muszę przyznać z bólem, z mapkami. Wyglądają one tak. Zasadnicza bitwa jest omówiona tutaj. I jak na bitwę, której istotną częścią było miasto, brakuje tej książce moim zdaniem bardzo zdjęć samego miasta. Przepraszam, nie zdjęć, tylko mapki samego miasta. Takiej mapki bardziej szczegółowej, która pokazywałaby umiejscowienie poszczególnych budynków, strukturę i tak dalej, bo to po prostu by się przydało względem tego, jak przebiegało starcie. Niestety brakuje tutaj tego i dlatego też nie mogę powiedzieć, że jest to książka bardzo dobra. Ale jak powiedziałem, jak na standardy tej serii jest to całkiem niezła rzecz i cieszę się, że akurat na ten temat ukazał się, uczciwie mogę powiedzieć, dobry chabek, a nie jakiś tam odrzut.
Stąd też mam nadzieję, że to nie koniec habeków poświęconych Powstaniu Styczniowemu. I jak już wspominałem, autor wspomina tutaj kilka razy o bitwie węgrowskiej, natomiast ewidentnie prześlizguje się po jej temacie, ucieka miejscami wręcz od niej. Pisze o niej tylko wtedy, kiedy jest to potrzebne, co, mam nadzieję, oznacza, że w ramach tego wydawnictwa, być może nawet tego samego autora, dostaniemy za jakiś czas omówienie samego Węgrowa, co moim zdaniem byłoby czymś bardzo ciekawym, udanym i oczekiwanym, przynajmniej przeze mnie. Dziękuję.